Nasz gość dnia.
Bernadeta Krynicka, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Łomży, jest naszym dzisiejszym poniedziałkowym gościem dnia. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, dzień dobry pani dyrektor, pani redaktor.
Sporo... <laughs> Jeszcze nie dyrektor.
<laughs> Może pani będzie kiedyś dyrektorem.
Może w przyszłości. Sporo tych tematów dzisiaj mamy, pani dyrektor, do omówienia, ale zacznijmy od tych politycznych. Wczoraj w Białymstoku odbył się zjazd okręgowy Prawa i Sprawiedliwości. Jacek Sasin wybrany na prezesa zarządu okręgowego w Podlaskiem. Jest pani zadowolona z tego wyboru?
Szanuję decyzję zarządu i, i ja akurat nie należę do Prawa i Sprawiedliwości. Jak gdyby jest, popieram Prawo i Sprawiedliwość, nie należę, więc no, widocznie zweryfikowano, uznano, że pan po, po, minister, premier Jacek Sasin jest dobrym kandydatem i nie będziemy tu dyskutować na ten temat.
Tak, bo po tych wyborach sporo było zarzutów różnego rodzaju.
Znaczy były, bo było no, mocne roz, rozgorzyczenie i, i wyborami do parlamentu i ja przede wszystkim do sejmiku, to, że utraciliśmy władzę w sejmiku, więc tutaj myślę, że już ta rozpacz minęła, no i przechodzimy dalej.
Przechodzimy dalej.
Mam nadzieję, że w sumie jestem przekonana, że z tych naszych wszystkich błędów zostaną wyciągnięte wnioski i już będzie lepiej tylko.
Więc jest jeszcze jeden bardzo ważny temat, o którym dzisiaj sobie głównie pomówimy. Co wydarzyło się na ostatniej sesji Rady Sejmiku Województwa Podlaskiego, pani dyrektor? Ze strony pana Artura Kosickiego, szefa klubu radnych Prawa i Sprawiedliwości, padły bardzo mocne słowa o fałszowaniu głosowania, o braku możliwości wypowiedzi. Skąd takie zarzuty? Gdybyśmy mogły to prosto, jasno wyjaśnić.
Powiem tak. Ja w polityce jestem od dwa tysiące dziesiątego roku. Byłam radną Rady Miejskiej, byłam przewodniczącą Rady Miejskiej, w Sejmie byłam i ja z takim chaosem, z takim bałaganem to nie spotkałam się dotychczas. Przede wszystkim pierwsza, pier, pierwsze wejście na salę obrad i konsternacja, ponieważ zabrano wszystkim radnym mikrofony. To zadziało się pierwszy raz w historii Sejmiku, z tego co wiem od kolegów. Więc jak gdyby no, ograniczenia e, zabrania głosu na wstępie.
Ale to y, zabrany głos, zabrane mikrofony wszystkim radnym, nie tylko radnym Prawa i Sprawiedliwości.
Wszystkim, wszystkim, wszystkim radnym. Rzekomo pan przewodni- przewodniczący stwierdził, że to będzie uproszczone i będzie e, porządek. A tak nie jest, bo każdy radny, który zechce pójść, który zechce zabrać głos, musi wstać i pójść do mównicy. To jest po pierwsze. Poza tym pan przewodniczący <clears throat> nie zwraca uwagi na kolejność zgłaszanych do zabrania głosu radnych, więc jak gdyby albo nie widzi, albo udaje, że nie widzi. Więc <clears throat> tak to wyszło, że, że potraktowani zostaliśmy jak, jak małe dzieci po prostu. Więc y, trzeba zacząć od tego, że y, pan y, przewodniczący wprowadza chaos nawet tym, że myli punkty. Na przykład głosuje, y, głosujemy dziewiąty punkt, ósmy, ale on mówi o dziewiątym, więc
Ale może akurat to, to no, mylić się rzeczą ludzką jest. Każdemu może się zdarzyć jakiś błąd.
no tak. Rzeczywiście ma pani rację, ale jeżeli chodzi o to, o, o to fałszowanie, bo mieliśmy, mieliśmy wytłumaczyć, o co chodziło, więc Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości złożył stanowisko w sprawie ograniczenia lub likwidacji strefy ochronnej czynnej w zintegrowanym planie zarządzania obiektem światowego dziedzictwa UNESCO Puszcza Białowieska.
Tak, tak.
I my złożyliśmy ten, <clears throat> to stanowisko i tam w tym stanowisku jest taki, taki, taki zwrot był zawarty, że Sejmik Województwa Podlaskiego wyraża stanowczy protest przeciwko likwidacji lub ograniczeniu strefy ochronnej czynnej, tak zwanej czwartej, w obiekcie światowego dziedzictwa UNESCO <clears throat> Puszcza Białowieska. <clears throat> I w trakcie prac komisja <clears throat> wykreśliła zwrot likwi- przeciwko likwidacji. I
Chodziło o ten jeden właśnie zwrot.
jeden zwrot. I to chodzi, i, i my y, głosowaliśmy y, tą poprawkę, bo komisja przedstawiła swoje stanowisko, w którym wykreśliła ten zwrot i było głosowanie, żeby ten zwrot powrócił. I kolega nasz, y, my głosujemy na tabletach, więc tutaj y, przesuwając, nie kliknął tak jak trzeba, zgłosił natychmiast do przewodniczącego o reasumpcję głosowania. Jest takie prawo i takie prawo było stosowane też w Sejmie. I dopóki się nie zakończy głosowanie, to przewodniczący powinien powtórzyć głosowanie. Przewodniczący tego nie zrobił, więc y, y, przegraliśmy to głosowanie. E,
Ale wiedział, że jest taka potrzeba?
no wiedział, bo było pan radny Dębski zgłaszał. My też wszyscy podnosiliśmy głos o reasumpcję. W ogóle nie zwrócił uwagi. Poprowadził dalej głosowanie, po czym po tym przegranym przez nas głosowaniu radni opcji rządzącej obecnie byli tak zadowoleni, śmiali się, tak się cieszyli jak dzieci w piaskownicy. No było to takie niesmaczne. No i to jest łamanie prawa.
To to najbardziej was zaniepokoiło i oburzyło w ten sposób.
Oburzyło, ponieważ no, powinien y, powtórzyć głosowanie.
I na dowód tego wyszliście z sali.
Znaczy od razu nie wyszliśmy, ponieważ y, był głosowany, były głosowane zmiany do budżetu, w których były przekazywane środki dla poszczególnych samorządów, też dla powodzian. I dotrwaliśmy do tego momentu, żeby po prostu Te samorządy, które powinny dostać środki, dostały i weszliśmy już po tych wszystkich punktach najważniejszych, no ponieważ no nie możemy zgadzać się na takie traktowanie radnych Sejmiku Województwa Podlaskiego, radnych opozycyjnych.
W związku z tą sytuacją pojawiło się oświadczenie, które zapewne pani czytała, gdzie wyjaśnione zostało, że niepotrzebne jest to, żeby mieszkańcy, tutaj zacytuję, wysłuchiwali utarczek słownych, złośliwości wygłaszanych bez kontroli poprzez mikrofony przy stołach. To prowadzi do chaosu. No, z mównicy głos zabierać można.
M- można, tak, pod warunkiem, że przewodniczący dopuszcza do głosu.
Możecie. A radnych Prawa i Sprawiedliwości nie dopuszcza? Jak to wygląda?
On po prostu na przykład radnych z frakcji rządzącej potrafi dopuszczać wielokrotnie, chociaż zasada jest taka, że w jednym punkcie radny może zabrać dwa razy głos. Więc nas potrafi w ogóle nie dopuścić, a radny na przykład kwaterski wychodził sześć razy w jednym punkcie. Więc jest nierówne traktowanie. Pan przewodniczący rozumie prawo tak, jak on sobie rozumie, nie, takie, ta, nie tak, jak to prawo jest stanowione. Zresztą to nic nowego. Wiemy, że premier Donald Tusk też mówił, że oni będą postępować według tego, jak oni rozumieją prawo. Więc nic nadzwyczajnego. To się dzieje w kraju i, i zaczęło się dziać też w sejmiku.
W jaki sposób dalej wyobrażacie sobie wspólne funkcjonowanie, wspólny dialog?
Mam nadzieję, że pan przewodniczący przemyśli ostatnią sesję. Mikrofony wrócą na salę.
Bo radni Koalicji czy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt nie mają z tym problemów i nie zgłaszali właśnie swoich, um, nie są przeciwni temu, że te mikrofony są zabrane.
Nie, dlatego, że on i tak ich dopuści do głosu. Więc problem mamy my. Chociaż nie postawiliśmy się, nie, nie, nie przedstawiliśmy stanowiska, że jesteśmy radni, radnymi opozycyjnymi, ponieważ uważamy, że trzeba działać na rzecz województwa podlaskiego i wszystko, co jest rozsądne i y, działa z korzyścią dla środowiska, trzeba popierać. Więc y, nie, nie mieli powodów, żeby tak się zachowywać.
No właśnie, bo w tym oświadczeniu czytamy także, że zarzuty pana Artura Kosickiego mają na celu naruszenie dobrego imienia pana przewodniczącego i wzbudzanie negatywnych emocji.
Tak, bo pan przewodniczący często też komentuje, czego nie powinien robić. Komentuje wypowiedzi radnych, karci ich, więc to jest naprawdę bardzo nie na miejscu.
No i właśnie, jak dalej sobie wyobrażacie, bo tutaj <laughs> rozpoczęłyśmy trochę inny wątek.
Ja myślę, że no, mamy plan, że weźmiemy swój głośnik i mikrofony i, i ze swoim głośnikiem i mikrofonami będziemy sobie radzić.
I ze swoim głośnikiem będziecie.
Więc ja myślę, że, że to musi się zmienić, bo będzie, żeby był porządek, no to, to musi, muszą wrócić te mikrofony. Poza tym no, może być zmieniony system, bo system na Radzie Miejskiej w Łomży jest taki, że przewodniczący udziela głosu i wtedy mikrofony są i, i włącza mikrofon, więc tutaj pan przewodniczący Cieślikowski powinien ewentualnie zmienić system, bo system w sejmiku jest taki, że możemy sobie udzielać, znaczy włączyć sobie mikrofon i zabrać głos.
Pani dyrektor, sesji na pewno będziemy się przyglądać. Przechodzimy do kolejnego tematu. Co z drugim przetargiem na dzierżawę hostelu przy ulicy Zjazd? Jest zainteresowanie?
Znaczy zainteresowanie dosyć duże było, ale do, do jutra jest składanie ofert już. No, na dzień dzisiejszy wpłynęło, znaczy nie, nie mogę powiedzieć tak naprawdę, bo do jutra.
Do jutra można jeszcze.
No, ale myślę, że, ten, że, że wpłynie oferta.
Bo przetarg został ogłoszony już drugi raz, prawda?
Drugi raz
Więc za pierwszym razem gdzieś tam coś...
było zainteresowanie za pierwszym razem, ale myślę, że była za wysoka cena za metr kwadratowy. Obniżyłam to cenę, więc, więc było piętnaście złotych za pierwszym razem, teraz jest dziesięć.
O ile pani zdecydowała się ją obniżyć?
Też przedsiębiorca lub no, zainteresowana osoba, która zdecyduje się, to ma okres trzech miesięcy, gdzie nie będzie musiała płacić czynszu, tylko opłaty eksploatacyjne. Więc jak gdyby, żeby, żeby można było dostosować hostel do, do przyjmowania go, gości.
Realnie czuje pani, że może to zostać sfinalizowane?
Tak, myślę, że to już...
Bo wiadomo, oferty ofertami, ale w praktyce bywa różnie.
Tak, jutro, jutro będziemy wiedzieli, czy nam się udało.
Więc na pewno się będziemy jeszcze w tej sprawie kontaktować, żeby dowiedzieć.
No, myślę, że to no, na pewno to jest potrzebne dla MOSiR-u, żeby, żeby gdyby ta sprawa hostelu została wyjaśniona.
Już na samym początku, kiedy objęła pani funkcję dyrektora Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Łomży, podkreślała, że trzeba z tym coś zrobić, prawda?
Oczywiście, bo tak przede wszystkim zamknęłam hostel. Tam było dziewięć osób z Ukrainy, które zostały, którym została zaproponowana inna opcja, Caritas. Wtedy, przypomnę, tylko jedna osoba zdecydowała się przejść do Caritasu, wszyscy inni sobie poradzili. Dziewięć osób na takim obiekcie, gdzie pięć osób było do obsługi, no to było bardzo nie na miejscu finansowo, ekonomicznie, nieuzasadnione, więc w momencie, kiedy zamknęłam już obiekt, to już były oszczędności, a teraz zależy nam na tym, żeby ten obiekt nie niszczał, więc yy, taka była decyzja ustalona z panem prezydentem, że wystawiamy do dzierżawy, żeby po prostu yy, ktoś mógł z tego korzystać, bo miasto, nie, nie jest to zadanie własne miasta, żeby utrzymywać hostel i, i żeby ten hostel funkcjonował. Potrzeba, potrzeba by była ogromnych środków, żeby go doprowadzić do takiego stanu, że można było wynajmować. Miasto ma problemy finansowe, tak jak każdy samorząd, więc, więc
I o tym chciałam powiedzieć, tak, że nie stać na to, żeby...
bez remontu będzie niszczał, więc dlatego jest taka opcja wydzierżawienia.
Pełni pani funkcję dyrektora już od kilku miesięcy. Jaki to był czas do tej pory?
Myślę, że bardzo dobry czas, bo wiele rzeczy udało się naprawić, zmienić.
A co było, co było trzeba naprawić?
Między innymi to ten, ta sprawa hostelu, wymieniliśmy oświetlenie na o, o, boisku przy Wordzie ze sztuczną nawierzchnią. To oświetlenie już funkcjonuje. Czterokrotnie mniej będą kluby płaciły za oświetlenie, więc to jest taki krok do przodu. Zmieniły się też, zmieniło się też podejście i na obiektach wodnych, więc większe, większy jest, mam nadzieję, mam takie wrażenie, porządek. I tak cały czas porządkujemy, zmieniamy i, i przygotowujemy się do kolejnego roku, żeby wprowadzać nowe jakieś atrakcje.
No właśnie, a nad tym już się zastanawiacie? Bo ten czas bardzo szybko ucieka.
Tak, chcemy, chcemy, chcemy wyjść do społeczeństwa i organizować takie zajęcia, żeby poza tym, że, że współpracujemy z klubami i udostępniamy te obiekty dla klubów sportowych, stowarzyszeń, żeby było więcej zajęć i inicjatyw takich otwartych do społeczeństwa.
Jest już koniec roku. A jeśli już o tych wydarzeniach różnego rodzaju mowa, to z Orlika na stadion finał rozgrywek już dziewiętnastego listopada i gospodarzem tego wydarzenia jest właśnie miasto Łomża, MOSiR, to wy to przygotowujecie. Etapy lokalne i regionalne już za nami.
Tak, teraz etap wojewódzki. W tamtym tygodniu przez trzy dni rozgrywki były, dotyczyły dziewcząt. W tym tygodniu od dziś zaczynają chłopcy i jest bardzo dużo drużyn zgłoszonych. Bardzo fajnie to wygląda, naprawdę. Ja byłam na, na tych rozgrywkach dziewcząt. Miło się patrzy, dziewczyny są zaangażowane. Muszę podkreślić, że pierwszego dnia nasze dziewczyny z z klubu, który był przy Mosirze, a teraz jest przy młodzieżowym L K S-ie, wygrały, pierwsze miejsce zajęły, bo pierwsze trzy drużyny jadą na narodowym do...
No właśnie, jest o co walczyć, prawda?
Jest, jest, jest.
Dla młodych ludzi to jest nie lada wydarzenie.
Jest. No i warunki atmosferyczne są trochę niesprzyjające, ale młodzież jest zaangażowana i naprawdę warto, warto organizować takie wydarzenia.
Właśnie to, że te warunki atmosferyczne, jak pani powiedziała, są trudne, a pierwsze dni listopada właśnie to pokazały. Mimo wszystko kwestowała pani podczas tej zbiórki Ratujemy łomżyńskie zabytki cmentarne. Puszki były ciężkie?
Moja puszka, powiem tak, nie była tak ciężka, bo powiem Państwu, że w tym roku bardzo było, społeczeństwo było hojne, więc ja miałam, oczywiście miałam trochę bilonu,
Czyli to była cicha puszka.
więc było dużo banknotów i moja puszka była pełna. Ja, ja wzięłam pustą, pustą puszkę, poprosiłam, bo w tamtym roku miałam już taką zaczętą, bo to, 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 to miałam problem potem, żeby upychać te pieniążki tam, a w tym roku plan wykonany, puszka była pełna i już nikt więcej nie mógł jej wziąć, więc generalnie bardzo było miło, atmosfera była sympatyczna, było ciepło, akurat pierwszego listopada było ciepło, więc to jest bardzo przyjemny dzień dla mnie. Jest, <laughs> przy okazji spotykam wielu znajomych, pozdrawiam wszystkich z tego miejsca, więc warto ratować łomżyńskie cmentarne zabytki.
Tak widzieli.
Bardzo dużo zaangażowanych ludzi i społeczeństwo hojne.
Właśnie, chciałam o to zapytać, czy otwartość, bo to, że bardzo dużo osób jest zaangażowanych co roku, to widać i można odnieść wrażenie, że tych kwestujących z roku na rok jest coraz więcej. W tym roku było to około stu osób, ale właśnie, czy ta otwartość, jak reagują ci, którzy odwiedzają, którzy mijają was i widzą te puszki?
Właśnie to jest, ta otwartość jest ogromna i całymi rodzinami. Tak to nie jest tak, że jedna osoba wrzuca pieniążek, tylko całymi rodzinami, więc już i, i mama, i tata, i dzieci. I to jest bardzo takie przyjemne podejście budujące, bo są też mieszkańcy ziemi łomżyńskiej, ale też są goście spoza województwa, wiadomo, bo to jest bardzo stary, jeden z, jeden z najstarszych cmentarzy w Polsce w ogóle, więc jest to też co zwiedzać i obejrzeć, więc przyjemnie.
Budujące też. Inicjatywa, tak.
Bardzo, bardzo.
Inicjatywa, którą należy wspierać. A jeśli ktoś z Państwa chce wiedzieć, ile dokładnie udało się zebrać w te pierwsze dni listopada podczas kwesty, to warto słuchać Radia Nadzieja, bo dzisiaj właśnie o tym także między innymi mówić będziemy. Bardzo dziękuję za spotkanie, za rozmowę. Bernadeta Krynicka była naszym dzisiejszym gościem.
Dziękuję pani i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do usłyszenia.
Nasz gość.